Cześć, witam Was serdecznie po bardzo długiej, jak na mnie, przerwie. Już tłumaczę, o co chodzi. Dwa tygodnie temu w niedzielę, właściwie nad ranem, w poniedziałek nad ranem, oddałam już całkowicie skończony tekst książki. Później to miałam jeszcze jakieś małe poprawki i tak dalej, ale ogólnie cały tekst książki jest już oddany. Więc w tym momencie czekam na uwagi ze strony Pascala, czy znaczy na pewno jakieś tam korekty będą, jakieś uwagi będą mieli. No ale ogólnie wielki projekt książka jest um, skończony. Um, na ten moment, no na pewno wiadomo, coś tam jeszcze będzie. W tej chwili um, poszły do druku um, wizytówki podcastu, które będę chciała gdzieś tam porozkładać, porozdawać, żeby jak najwięcej osób po prostu dowiedziało się o, o, o podcaście, bo uważam, że naprawdę trzeba szerzyć tą wiedzę. Fajnie jest wysłuchać osób, które mają coś wspólnego, czy z autyzmem, czy, czy, ze spek- czy ze spektrum autyzmu, czy z A D H D, niezależnie czy jest się osobą dorosłą, czy, je, czy jest się rodzicem dziecka. Myślę, że fajnie, że dobrze robi na głowę po prostu wysłuchanie, więc dlatego chciałabym jakoś tam szerzyć informacje o tym moim podcaście. Jeżeli chodzi o moment, jak oddałam tekst książki, nie było mnie bardzo długo też na YouTubie, byłam całkowicie zawieszona, nie reagowałam w ogóle na komentarze, które gdzieś się tam pojawiały, nie byłam w stanie odpowiadać na maile, po prostu byłam tak absurdalnie wymęczona, wykończona, w ogóle to wszystko, co się działo. Po tym, jak ja oddałam tekst książki, to serio nie sądziłam, że może być aż tak ciężko. Moja pani psycholog uprzedzała mnie, że w momencie, kiedy jakiś bardzo duży projekt, właśnie taki jak pisanie książki, dobiegnie końca, no to mm, mogą być jakieś tam zawirowania psychiczne i tak dalej. Ale serio nie spodziewałam się, że będzie aż tak. Po pierwsze, to mam właściwie do tej pory, po, po dwóch tygodniach tak naprawdę wciąż, um, ogromną labilność emocjonalną i to jest okropne. Ja jestem na lekach, teraz już jest trochę lepiej, ale te pierwsze dni po, po oddaniu tekstu um, płakałam, nie wiedziałam w ogóle z jakiego powodu, e, płacz na przemian ze śmiechem, e, płacz w ogóle przechodził w śmiech, śmiech przechodził w płacz. W ogóle coś okropnego, totalnie, totalnie kiepski okres to był. Jeszcze dopadła mnie w tamtym czasie mm, choroba. Być może było to też związane po prostu z absurdalnym wykończeniem, wycieńczeniem organizmu. No przede wszystkim psychicznie, no ale fizycznie nie ukrywajmy też, bo w tych ostatnich dniach, właściwie nie wiem, dwóch tygodniach przed oddaniem tekstu, ja spałam po trzy cztery godziny, bo po prostu próbowałam wszystkiego dopilnować.
żeby jakoś to jak najlepiej wyszło. Na końcu też, jak, jak pisałam, jedne z ostatnich stron w książce, to było takie, wiecie, piszę, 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 nie? Takie usiadłam do, do kompa na klawiaturze i, i po prostu pisałam tak jak, tak jak leci, że tak powiem, ale na drugi dzień mm, czytałam to mojemu mężowi i ja tak strasznie przy tym płakałam, ja po prostu zanosiłam się naprawdę, naprawdę głębokim płaczem. To po prostu był, był płacz wyciągnięty z moich trzewi. Teraz jak sobie to przypomnę, nawet to chce mi się płakać trochę, bo wiele rzeczy do mnie w tamtym momencie dotarło, wiele rzeczy zrozumiałam. No ale cóż, no cieszę się, że coś takiego byłam w stanie w ogóle napisać, byłam gotowa do tego, żeby to napisać. Myślę, że książka, oczywiście jeżeli zostanie już wydana i będzie czytana i tak dalej, to myślę, że może naprawdę zrobić dużo, dużo dobrego. Ale słyszałam też już pytany, pytania, jak się czujesz po napisaniu książki, po oddaniu, po skończeniu w ogóle tekstu i tak dalej. No i za każdym razem odpowiedź jest taka sama. Jak się czuję? No, ktoś gdzieś mi bliski, ktoś znajomy um, zrobił jakiś, jakiś duży projekt, napisał książkę, fajnie, fajnie, czekamy i tak dalej. I po chwili takie, ale to ja? Ale to jest moja książka? To jest to mój tekst? Gdzieś w ogóle to się dzieje w całkowicie jakiejś, nie wiem, wirtualnej e, przestrzeni, nie wiem, w jakiejś innej w ogóle przestrzeni, w innym miejscu. Um, ja po prostu na razie jeszcze tego do siebie, że tak powiem, nie dopuszczam. E, muszę się po prostu przyzwyczaić do tego, że, że coś takiego zrobiłam, że spełniło się moje marzenie. Ono, wiecie, ono finalnie spełni się w momencie, jak dostanę książkę, po prostu będę miała w ręku wydrukowaną książkę z moim nazwiskiem na okładce. Na książce będzie też Lucy Janicka. Tak tu będzie, taki mam, taki mam zapis, że tak właśnie chcę, żeby tak brzmiał podpis um, autora. Bo tak stwierdziłam, że na YouTubie funkcjonuje, tutaj na podcaście Zapach Łez funkcjonuje jako Lucy, pisane przez S I, co też pisałam właśnie w książce, że jest to jedyny błąd Taki ortograficzny, którego używam z premedytacją, no bo oczywiście powinno się pisać Lucy od, wiadomo, no, po angielsku, ale ja nienawidzę formy Lucy, nienawidzę formy Lucy. <laughs> Nie wiem czemu, jakieś takie mam zboczenie wzrokowe, więc dla mnie musi być po prostu Lucy przez S I pisane po prostu fonetycznie, nie inaczej. Um, trochę mi w gardle zaschło, się odzwyczaiłam w ogóle już od gadania. Um, co dalej? No na razie jeszcze, na razie jeszcze trochę odtajam, ale jest już dużo, dużo lepiej niż było w tamtym najtrudniejszym czasie. Eee, No i myślę, że powoli będę mogła się zabierać za szukanie kolejnych rozmówców tutaj do, do podcastu mojego. Widziałam też, że też dostawałam komentarze, maile, że bardzo fajnie przyjęła się ta, przyjął się ten pomysł z tymi wyznaniami, historiami anonimowymi. Bardzo, bardzo Wam się on spodobał, co też mnie cieszy. I myślę, że to jest taka fajna przestrzeń, naprawdę fajna przestrzeń. Cieszę się, że taki pomysł przyszedł mi do głowy, bo myślę, że po prostu nie jest łatwo mówić o pewnych rzeczach, czy to pod swoim, wiecie, wizerunkiem, czy to w wersji nagrania audio, no ale wiecie, znajomi mogliby rozpoznać głos i tak dalej, a niekoniecznie osoba mogłaby tego chcieć. Więc myślę, że to jest naprawdę fajna, fajna opcja, fajna możliwość, bo wiem, że też są osoby, które bardzo chciałyby się podzielić jakimiś swoimi przeżyciami, doświadczeniami, trudnościami, po prostu ogólnie chciałyby się po prostu podzielić, no ale ze względu na identyfikację chociażby przez sam głos, no to po prostu z tego rezygnują. No a ja stwierdziłam, że nie będę się bawiła w jakieś, nie wiem, zmiany głosu i tak dalej, bo to po prostu nie brzmi, więc nie chciałam czegoś takiego robić. Stąd właśnie pojawił się ten pomysł na, na, na tą serię wyznań anonimowych. Słuchajcie, to tyle tak naprawdę na ten moment, bo już jak słyszycie, głos mi, głos mi siada. Naprawdę odzwyczaiłam się od, od, od gadania w ogóle, po prostu od gadania. W ostatnim czasie byłam po prostu całkowicie zamknięta w komputerze i pisałam i w ogóle. To, co też mogę Wam powiedzieć, to jeżeli chodzi o jeden z rozdziałów w książce, to jest dieta u osób z A D H D. I ten rozdział wyjątkowo sama pisała rozmówczyni moja, którą też już znacie, stali bywalcy kanału lub też osoby, które dłużej tutaj ze mną są. Rozdział na temat diety u osób z A D H D, tak jak powiedziałam wcześniej. No i któż mógłby to być inny, jak nie Megan Gotts, prawda? Jeżeli znacie ten odcinek, to na pewno, na pewno się zgodzicie. Megan napisała Kopalnię, kopalnię wiedzy i powiem Wam, że ja przeczytałam wszystko to, co ona napisała, po prostu z rumieńcami, z wypiekami na twarzy. I od momentu, kiedy przeczytałam to wszystko, co ona napisała, w ogóle totalnie, totalnie zmieniłam swoje nawyki żywieniowe. No, Megan jest dietetyczką i psychodietetyczką też, więc jej podejście, po prostu łączenie kwestii psychologicznych z relacja w ogóle z jedzeniem i tak dalej, to jest w ogóle kosmos. I po przeczytaniu jej tekstu to w ogóle nie jest absolutnie coś takiego, że ja, nie wiem, narzuciłam sobie jakąś dietę, że mówię sobie, że nie, nie możesz, teraz musisz tutaj, mówiłaś sobie, że nie będziesz tego jadła i tak dalej. No właśnie, zupełnie nie. Chodzi o to, że ja po prostu albo nie chcę, bo nie mam ochoty zwyczajnie, albo tak jak Megan pisała, zaczynam zastanawiać się nad tym, czy to jest głód fizyczny, czy to jest głód emocjonalny. I okazuje się, że bardzo, bardzo często dochodziłam do tego, że mój obecny głód jest głodem emocjonalnym. Doskonały protip dla osób, które nie są gdzieś tam na Facebooku, nie śledzą strony Zapach Łez Podcast. Swoją drogą tak czy inaczej zapraszam bardzo serdecznie, bo tam jest mnie dużo. Tam dużo jakichś postów się pojawia, wpisów. Tam też możecie zobaczyć projekt wizytówek, o których mówiłam na początku. Ale wracając do tematu, no właśnie, co było, co było na początku? Wiem, że mówiłam o Megan. Tak, marchewka już mi się przypomniało. Był taki moment, że straszna ochota mnie naszła na coś słodkiego. Znaczy miałam w domu cukierki, moje ulubione. No i wielka ochota mnie naszła właśnie na, na zjedzenie jednego z tych cukierków. No ale tak właśnie zaczęłam się zastanawiać, idąc w myśl tego, co, co pisała Megan, zaczęłam się zastanawiać, czy to jest głód fizyczny, czy to jest głód właśnie emocjonalny. No i um, okazało się, że znowu to jest głód um, emocjonalny, więc już dzięki temu, co przeczytałam, wiedziałam, jak sobie z nim poradzić. No i poszłam um, do sypialni, położyłam się na łóżku, przytuliłam się do mojego mięciutkiego kocyka, przytuliłam się, znaczy no dobra, nie przytuliłam się, bo Mentos mi nie pozwala na przytulanie, ale pogłaskałam kota i tak wiecie, leżę sobie, leżę i takie nagle miałam, ja nie chcę cukierka, ja nie chcę nic słodkiego, ja chcę się w coś wgryźć. Ja chcę coś gryźć. I dosłownie miałam aż tak, taki szczękościsk po prostu niesamowity, bo się okazało, że ja potrzebowałam z jakąś, nie wiem, agresją, z, z jakimiś, nie wiem, nerwami, cokolwiek, po prostu w czymś mega twardym zatopić zęby. Um, mogłabym sięgnąć po orzechy, ale orzechy są malutkie, nie? A no jednak marchewka jest dużo większa, więc um, Poszłam po marchewkę i zaczęłam ją gryźć. I to, Jezu, jaka to była rozkosz. Taka totalna sensory-, sensoryczna rozkosz. Marchewka jest twarda, marchewka chrupie, marchewka wydaje dźwięki i tak dalej. No i przede wszystkim trzeba się trochę namęczyć, żeby ją pogryźć, nie? Więc ta szczęka, tak jak potrzebowałam, bardzo mocno mi pracowała. E, I to dało w ogóle, to było coś niesamowitego, bo zrobiłam to autentycznie w pełni świadomie, że zamiast pójść po cukierki, poszłam po marchewkę. I to nie było takie, że wiecie, takie e, mówienie, że mm, no jak masz ochotę na coś słodkiego, to idź zjeść marchewkę, żebyś nie myślała o tym, że chcesz coś słodkiego i tak dalej. No właśnie zupełnie nie. Ja się po prostu zastanowiłam, czego ja potrzebuję w tym momencie. I zaczęłam to, um, to um, informacje przedstawione przez Megan spisane w całość, która też do Was oczywiście trafi i dotrze, będzie w książce. Zaczęłam po prostu e, totalnie przebudowywać, w ogóle zmieniać całkowicie swoją relację z jedzeniem. E, I od tamtej pory schudłam dwa kilo. E, ja zupełnie nie patrzę na, wiecie, na cyferki, na wadze i tak dalej. Chodzi wyłącznie o moje samopoczucie i to, jak ja się czuję i tak dalej. Wspominałam, że niestety po lekach przeciwlękowych no, waga mi tam szalała z cyferkami niestety do przodu, więc e, chciałabym się tego po prostu pozbyć, bo nie czuję się komfortowo z tym. No, ale zauważyłam, że właśnie coś się zaczyna dziać w ogóle, nie? I to jest, to jest coś wspaniałego. Więc z niecierpliwością już czekam na ten czas, jak książka już będzie wydana i będę mogła Wam się pochwalić, że pokazać Wam, słuchajcie, książka jest już dostępna, możecie ją kupić tu i tu i tu i w ogóle zapraszam i tak dalej. No, czekam, czekam bardzo na ten, na ten moment. Kolejna sprawa, właściwie już ostatnia, ja wiem, że już miałam kończyć, ale po prostu się rozgadałam na temat tej, tej marchewki, bo temat mnie strasznie wciągnął i mnie fascynuje do tej, do tej pory. Kolejna sprawa, jutro mam rezonans. No, zawsze raz, raz do roku muszę mieć rezonans ze względu na ten program lekowy, w którym jestem. No i powiem Wam szczerze, że jestem naprawdę bardzo ciekawa, jak ten rezonans będzie, będzie wyglądał, jak to wyjdzie. Ja też poproszę osobę, która będzie wykonywała badanie, żeby zerkała po prostu na komputer w ten obraz rezonansu, bo jeżeli po, po, tak mi się wydaje, że chyba jeżeli są jakieś, jeżeli jest jakiś aktywny proces zapalny w mózgu, to, to chyba dopiero po podaniu kontrastu ten proces zapalny jakby reaguje. Nie jestem pewna, bo ja technikiem w ogóle co do tego nie jestem absolutnie żadnym, to tak z tego, co mi się gdzieś tam obiło o uszy po prostu. No to właśnie poproszę, żeby osoba zwróciła na to uwagę, bo fajnie to wyszło, cieszę się bardzo, że akurat w tym momencie mam rezonans i że będzie wiadomo, co tam w tym moim mózgu słychać. No bo nie ukrywając, że cała masa stresu, wycieńczenie, wyczerpanie w ostatnim czasie ogromne, no to jest pewne ryzyko rzutu. Też w ostatnim czasie jestem mega, mega, mega zmęczona. Mam ogromną męczliwość nóg, gdzieś tam kolana mi się zginają tak bardzo nieprzyjemnie. Na przykład w momencie, jak bardzo mocno się śmieję i stoję, no to, no to też czasami jak mam taki napad śmiechu, no to proszę po prostu męża, żeby mnie asekurował, żebym się gdzieś nie przewróciła, bo <laughs> już takie sytuacje były. Pamiętam, jak kiedyś właśnie muszę powiesić pranie. <laughs> Dobra, to za chwilę skończę nagrywać i pójdę wieszać pranie. Jest północ czterdzieści dwa. Idealna pora na wieszanie prania. Super. No ale okej. Pamiętam, była właśnie taka sytuacja kiedyś właśnie podczas rzutu, jak um, z mężem chyba wróciłam wtedy ze szpitala czy coś nieistotne. Pamiętam właśnie, jak w domu wspólnie wieszaliśmy pranie i mm, miałam jakąś totalną głupawkę, po prostu tak się chichrałam jak czubek. E, <laughs> no i się autentycznie przewróciłam. No właśnie nogi po prostu moje nie wytrzymały i wiecie, kolana jak sobie stałam, nie, to kolana nagle pff, właściwie tak w drugą stronę, no ale tak raczej nie zrobię. No i po prostu poleciałam do tyłu. Na szczęście nic się nie stało, no ale do dzisiaj to oboje wspominamy ze swego rodzaju uśmiechem, bo to było po prostu zabawne w tamtym czasie. Także to na tyle. Chciałam się bardzo z Wami podzielić, zakomunikować, przekazać. Też jest taka informacja, że jeżeli ktoś chciałby pogadać do podcastu, to teraz już jestem dużo, dużo bardziej dostępna. Jeszcze muszę odezwać się do hmm, chyba dwóch osób, z którymi miałam gdzieś wcześniej ugadane. Też Wojtek Wizner, cały czas jestem, jestem z nim w kontakcie. Mam nadzieję, że szybko nam się uda tą rozmowę nagrać, bo też bardzo chciałabym Wam przekazać jakby to, co, to, co Wojtek mi powiedział w tej drugiej części rozmowy, bo naprawdę to są bardzo, bardzo wartościowe informacje. No ale czasowo jest po prostu ciężko. Także jesteśmy z Wojtkiem w kontakcie.
Mam nadzieję, że uda się nam zgrać szybko. No a cóż, teraz ja już lecę. Jeżeli ktoś z Was chciałby się spiknąć na rozmowę do podcastu, to, to zapraszam. Wiecie, gdzie mnie szukać, zapach kropka les małpa gmail kropka com. Możecie też pisać na, na Facebooku Zapach Łez Podcast. Na Instagramie jestem dużo, dużo rzadziej, bo o Instagramie w ogóle totalnie zapominam, już o TikToku nie wspominając. Kiedyś może do tego wrócę. Kiedyś może jakoś mi się to uda bardziej regularnie robić. Coś jeszcze miałam powiedzieć. Co ja chciałam powiedzieć? Co ja chciałam? Lucy, co ty chciałaś? Dobra, słuchajcie, nieistotne już co ja chciałam, już nie będę przedłużała, bo już też mój głos nie daje rady. Także do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!